Okej! Szósty odcinek za nami, ostatni. I jeśli za coś naprawdę doceniam ten serial, poza Piotrem Adamczykiem, to właśnie za to, że to było tylko 6 odcinków i jak się nad tym teraz zastanowiłem, to jakby to, że właśnie no nie zrobili lania wody i wiadomo jakiego, wiecie, przesadzonego scenariusza, że to musi się ciągnąć ileś tam odcinków, tylko tak w miarę szybko wprowadzili trochę zabawek i się nim pobawili i koniec. Jakby no okej. Hawkeye. Chociaż to był serial, który dużo lepiej by się oglądało, jakby można było go zbinge'ować. Taki typowy Netflix, nie? To powinno być na Netflixie, a nie jakieś Wiedźminy i takie większe seriale, jakieś tam Dark czy coś, nie? No ale mniejsza o tej dyskusji, no mówimy o finale, ale trochę tak podsumowujemy cały serial. No zresztą, jak dla mnie ten finał był mniej więcej taki jak cały serial. Średni plus. W sensie, jako taki właśnie luźny odmurzacz, nie musimy przywiązywać większej uwagi do tego. Serial nie stara się opowiadać o zagładzie kosmosu, tylko paru super bohaterach, ale jednak praktycznie bez żadnych mocy. Chociaż tutaj... A, zaraz, ktoś tutaj był z mocami? <laughs> Tyle jest bohaterów, wiecie, w tym... No szczególnie w tym finale było z różnych, z poprzednich filmów, jakichś nowych i tak dalej, że tak trzeba się zastanowić. Ale nie, wszyscy byli bez supermocy, więc... No właśnie, więc to takie na poziomie takiego... Jesteśmy na ziemi, ten strzeli z łuku, ten da po mordzie, ta tam, nie wiem, ta jest trochę ninja, takie... No okej. Fajny odmurzacz, fajne relacje. Pierwsze, co muszę powiedzieć, to w ogóle, że ten serial i szczególnie ten ostatni odcinek jest pięknie sfotografowany, że naprawdę, jeśli chodzi o zdjęcia, wykorzystali to, że mamy świąteczną imprezę, jakiś tam Nowy Jork i wielką choinkę i lampki, kolory, neony, że naprawdę ten serial wyglądał ładnie, wyglądał trochę tak, znaczy wiecie, to jest Marvel, więc to nie mogło wyglądać, nie wiem, jak jakieś nie wiadomo jakie kino artystyczne z czyjąś dziwną wizją, to musi być w miarę w tych ich widełkach takiego standardowego, marvelowego wyglądu, ale wyglądało ładnie. Było dużo ciekawych ujęć, też jakichś tam tych lampeczek gdzieś tam w tle, także przyjemnie się na to patrzyło. To jest już coś, że to nie wyglądało super płasko, a wiele filmów dzisiaj potrafi wyglądać płasko, łącznie ze wspomnianym Wiedźminem. No ale nie wracając. No muszę powiedzieć, że zajebiście się ucieszyłem, że pojawił się w swojej roli genialnej Vincent D'Onofrio jako Kingpin, jako Wilson Fisk, ale zrobili go na brudno, po angielsku się mówi they did him dirty, nie? Czyli tak, wiecie, jeśli ktoś nie oglądał Daredevila i oglądaliście to, no to ten pojawił się wielki mięśniak, trochę dziwnie gadający, łysy i dostał wpierdol. No i dosłownie go zabili w zasadzie. Takie spoilery w stylu, on na koniec maja, on jest maja, tak? Bo nie ma, go zabija. No w sensie bierze pistolet, kamera odchodzi, no bo to Marvel, nie możemy zobaczyć egzekucji, ale strzela do niego, no to znaczy, nie widzieliśmy ciała, więc okej, nie? Okej, ale generalnie chłop przegrywa tak totalnie. Zresztą wcześniej mu nasza główna dziewczyna Kate Bishop spuszcza w pierdziel.
Powiedzmy, no wyrównana walka, ale go jakoś tam przechytrzyła. Także no, jeśli ktoś nie zna Daredevila i nie wie, jak fantastycznym antagonistą jest Wilson Fisk, szczególnie grany przez Vincenta D'Onofrio, ta wersja, która ma plan na planie na planie, jest, wiecie, to porównanie z Grą o Tron, jakimś Tywinem Lannisterem, który ma plan na wszystko i czy jakimś tam, nie wiem, na <laughs> Littlefingerem, a przy okazji jak trzeba, to jest takim pełnym mordu w oczach i chęci, nie wiem, zemsty, czy tam jakichś innych rzeczy <clears throat> związanych z jego niepohamowaną agresją i tak dalej. Jest po prostu gotów kogoś zarąbać gołymi rękami, bez broni. Trochę to zobaczyliśmy, ale jednak ostatecznie dostał wpierdziel od każdego po kolei, także. I w zasadzie wprowadzili go na jeden odcinek po to, żeby go zabić, albo tam, no zabić, tak? No umówmy się, nie? No, to trochę szkoda, no nie? Znaczy, tak, cieszę się, że go zobaczyłem, ale trochę tak. Żeby to było tak, żeby oddać mu sprawiedliwość, to on powinien ich wszystkich pozabijać i co najwyżej Hawkeye'owi powiedzieć: dobra, słuchaj stary, wiem, gdzie mieszka twoja rodzina, ty i Avengersi nie wbijacie się do mojego biznesu, ja pozwolę wam żyć. To byłoby takie Kingpin, nie? To byłby taki właśnie Vincent D'Onofrio na zasadzie: Vanessa, I know you are a man of a family and you want them to live. <laughs> Nie umiem go naśladować, ale jest jaki on jest dobry. Uwielbiam tego aktora. Też w ogóle jest reżyserem, nie? W każdym razie było tutaj kilka takich mniejszych fightów wewnątrz tego odcinka. Kilka takich mniejszych rzeczy, które musimy omówić. I większość z nich jakoś tam, jak się na tym zastanowiłem, to nie działała, ale mimo wszystko nawet nieźle to się oglądało. <laughs> Mam taki, wybaczcie, takie podejście do tego serialu w stylu, no słuchajcie, Jelena kontra Hawkeye. No to, co mówiliśmy od paru odcinków, ona wierzy, że to. Właśnie kłóciliście się w komentarzach, bo ja powiedziałem, że ona wierzy, że on zabił jej siostrę, a mówiliście, że nie, ona wierzy, że to przez niego ona zginęła, czy nie powstrzymał jej przed śmiercią, czy coś takiego. Słuchajcie, czepianie się słów. Generalnie rzecz biorąc, chodzi o to, że chodziło o to, że wierzy, że przez Hawkeye'a nie żyje jego siostra, przez to należy mu się śmierć. Czy dlatego, że sam ją popchnął ze skały, czy, nie wiem, powiedział: chodź na skałę, może se skoczysz, to już jest kwestia szczegółów. Koncepcja jest taka, że zamiast widzieć w nim najlepszego kumpla siostry, którego powinna chronić na zasadzie taką najbliższe przedłużenie rodziny, jakie ona będzie miała w tym momencie, nie licząc tych tam innych, co Black Widow poznaliśmy, czy może innych Black Widows w ogóle, nie? Czarnych wdów, to to będzie Hawkeye właśnie, taki najbliższy jej jakby, nie? Taki prawie, nie wiem, zięć albo coś w tym stylu, przyrodni brat, nie wiem, whatever. I mimo wszystko ona chce go zabić, zamiast być przyjacielem. I wiadomo było, że jak tylko dojdzie do jakiejś rozmowy i będzie takie na zasadzie, wiecie, właśnie on tutaj tam zagwizdał i no skąd znasz nasze zagwizdanie i takiego. Nie mogłem na tą scenę patrzeć, bo tak głupie, to był kolejny konflikt typu wiadomo było, że się pogodzą, nie możemy wziąć tego na serio, w sumie ja nie mogłem tego wziąć na serio, nie czuję tego takiego, o mój Boże, czy ona go zabije? Nie, ja wiem, że go nie zabije, bo oglądam Marvela.
Gdyby była jakaś gra o tron, gdyby to był jakiś The Boys i mielibyśmy bohaterów, którzy powinni się lubić, ale akurat w tym momencie walczą przeciwko sobie, tak jak przy Grze o Tron rozkminialiśmy, że polubiliśmy Jaime'ego Lannistera, ale będzie walczył z jakimś Jonem Snowem i takie kurwa, no nie, takie naprawdę, albo nawet z Tyrionem, nie, że wiecie, że w ogóle to było właśnie coś takiego w stylu, że o mój Boże, chcielibyśmy, żeby oni współpracowali, a oni z różnych okoliczności się będą bić, ale te okoliczności miały sens, tutaj nie mają. I oczywiście jedna krótka rozmowa wystarczyła, żeby ona stwierdziła, że no tak, faktycznie, nie będę go zabijać. Ta Maja walcząca z tym swoim gangsterem, co z nią ciągle miga, no był taki moment trochę, że tak rozumiem, że ona by chciała, ej, ucieknij ze mną, a on nie, bo to gangsterka. Generalnie zaczął z nią walczyć na śmierć i życie i też mówię, no to jest taka klisza, nie? To jest takie klasyczne, średnio uargumentowane wewnątrz tego serialu, że nie, nie możemy być razem, bo musimy się bić. Takie znowu, w lepszym filmie widziałem to już nieraz, czy serialu zrobione w stylu, że ale tragiczna postać, nie? Taki Romeo i Julia wręcz style, że nie możemy być razem, bo rodzina, bo ten, ja muszę z nimi walczyć i na polu bitwy, przecież no znowu gra o tron, no ten, Jon Snow walczący, umierająca na jego rękach, jego ukochana, nie, Ygritte i tak dalej, jakby no, widzieliśmy to. To jest dokładnie to samo. I mamy tutaj scenę jak z Force Awakens, jak Han Solo umiera i zza pleców jak brakowało tylko, żeby powiedziała nie, żeby on powiedział I don't, nie, którejś z nich, żeby powiedziało, że I know what I have to do, but I don't know if I have strength to do it, nieważne. No w każdym razie, dobra, to też już widziałem wiele razy lepiej zrobione, więc tak, nawet to działało, rozumiem jej emocje bardziej niż jego, ale tak, whatever. W ogóle cała relacja walki Kate Bishop z Jeleną, ten ich taki friendly banter, że niby walczą, ale nie wiem, o, masz nowy strój. Dobra, trochę mnie śmieszyło, ale oczywiście ktoś z was pisał w komentarzach, że to totalnie nie działało już w poprzednim odcinku, jak ona wtedy Kate Bishop powtarzała. Już tłumaczę czemu. No to dlatego nie działa, ponieważ żeby ta scena działała, że jako właśnie, że jest zagrożenie ze strony Jeleny, to my musimy wierzyć, że ona A, po pierwsze naprawdę zabije Hawkeye'a, że to jest jakby możliwe w realiach serialu, a to było niemożliwe. B, to w ogóle byłby fascynujący scenariusz lepiej zrobiony, ale niemożliwe w Marvelu. B, żeby ona no nie tylko, że była zagrożeniem, ale żebyśmy my w ogóle, jakbyśmy nie widzieli Black Widow, byśmy nie wiedzieli, kim ona jest i my naprawdę wierzyli, że ona jest asasynem. No, jest czarną wdową, jest asasynem, ale wszystko, co do tej pory widzieliśmy w jej wykonaniu, to było bycie kimś dobrym, bratanie się, jeśli można tak powiedzieć, ze swoją siostrą. <laughs> No nie. I raczej nie widzieliśmy, nie mieliśmy z nią filmu, w którym byłaby, że nie wiem, dosłownie tu poderżnęła komuś gardło, tu wrzuciła granat do samochodu i mała dziewczynka zrobiła a pff, flaki wleciały na wierzch. No nie, jakbyśmy widzieli takie jakieś porąbane sceny, że ona jest płatnym mordercą na zlecenie, szakalem, który jest kurwa gotów na wszystko i w tym momencie byłoby coś, że wchodzi do windy z naszą tą, to było takie motherfucker, nie? I taki fajny strój, ale zamknij się, bo ci poderżnę gardło. Takie byłaby ta dynamika, wiecie, takiego trochę humoru, ale jednak niebezpieczeństwo. Tak jak się pojawia Lalo Salamanca, który tu gra Jacka w W Better Call Saul, ci co oglądali to wiedzą, napięcie wynikające z tamtych scen, gdy on się uśmiecha tak szarmancko, ale generalnie w każdej chwili może ci poderżnąć gardło i my wiemy, że on naszym bohaterom, których śledzimy od 5 sezonów, w tej sekundzie może poderżnąć gardło, tak? Dobra, no temu głównemu, co wiemy, że jest w kolejnym filmie, to może nie, ale jego dziewczynie, której jakby w relacji jesteśmy zaangażowani od 5 sezonów, naprawdę ona może tego nie przeżyć, nie? I to jest taki moment, wiecie, a tutaj, no ja się czepiam, tak brzmi to tak, jakbym marudził, ale to wszystko się jakoś tam nieźle oglądało, trochę humoru, trochę walki, trochę jakichś tam żartów, nie wiem, tam się przebierają ci larperzy, wyglądają mniej dziwnie niż grupka Thora z pierwszego Thora, <laughs> więc tak w sumie śmiesznie, nie? Oczywiście w ogóle sama sytuacja z Jackiem, że okazuje się, jeśli tak chyba rozumiem, tak wychodzi z serialu, okazuje się po prostu zwykłym ziomkiem, który lubi fencing, lubi szermierkę, walkę na miecze czy tam coś. I rzeczywiście jest uśmiechniętym, szarmanckim takim tym, co się śmiałem, że jest jak z rodziny Addamsów Gomezem, że tutaj ma swoją Morticię i na zasadzie tam po prostu jest trochę ekscentryczny, z innej kultury, gada z akcentem i po prostu lubi, nie wiem, na miecze. I tutaj jest en garde i wyjmuje i zaczyna siekać tych wszystkich, wiecie, Adamczyków, nie? <laughs> W sensie Piotr ma fajny moment, chociaż szkoda, że tak mało go było w sumie w tym serialu, ale ma fajny moment, jak tam wyrywa ona mu pistolet, a on, o, dzięki, że tam thank you for your, what you told me, we went to Maroon 5. <laughs> I takie, I'm sorry, bro. <laughs> Śmiałem się, w sensie fajna postać, mówię, no szkoda, że ich nie ma na przykład więcej, nie? Chłopaki, ten Tracksuit Mafia, dresiarze po prostu. Fajnie, fajnie, bo jakby, no właśnie, jak robimy Marvela i nie chcemy mieć takiego, chociaż wprowadzamy go tutaj, ale nie chcemy mieć Kingpina, który będzie tu wszystkim mordował na zasadzie bijąc głową o podłogę, bo tak wyglądał Daredevil, że właśnie on w którym wpada w szał i flaki lecą na ekran. Jeśli tego nie chcemy, nie możemy mieć, no bo to inna konwencja, jeśli chodzi o świat superbohaterski, no to właśnie takie na zasadzie, ej, jesteśmy dresiarzami, ale jest śmiesznie, dużo lepiej działa, nie? Bo gdyby, wiecie kiedy jest problem, kiedy oni by udawali, że kurwa mordują wszystkich, podrzynają gardła, ale tego nie robili, no bo to Marvel, więc nie możemy tego widzieć. A tu przynajmniej oni są śmieszni sami w sobie, więc jakby to jest głupkowate z założenia, nie? Co jeszcze powiedzieć? No nie wiem, no Hawkeye, jako to jest niby jego serial, w sensie no niby oglądamy Jeremy'ego Rennera w tej roli, ale wiadomo, gdzieś tam się prześlizguje, trochę walczy w nowym stroju, trochę żartów, trochę tego, trochę... Rzeczywiście najbardziej to się śmiałem z tego, że jak to nie jest najbardziej polski odcinek ever, gdzie no po pierwsze mamy Adamczyka, <laughs> po drugie w ogóle gang dresiarzy, taki hello, hello, to moje dzieciństwo tak wyglądało. <laughs> Tylko oni nie chodzili na Maroon 5, tylko pytali, czy mam jakiś problem na osiedlu. <laughs> I poza tym mamy środek miasta i zadymę trwającą 40 minut, gdzie, nie wiem, no dzikie rzeczy się dzieją, a policji nie ma. No w rzeczywistości, kurwa, to by ich rozstrzelali już tam 70 tysięcy razy, tam już batalion wojska by czekał na Adamczyka, Hawkeye'a i wszystkich, a tam nic. I oczywiście to jest głupie. Jak to oglądałem, to tak, <laughs> jakby wiecie, no oglądam durnowatego Hawkeye'a, więc jakby akceptuję to, że Hawkeye teraz będzie strzelał jakimiś śmiesznymi strzałkami z nią do tych dresiarzy, oni będą wybiegać i o, b, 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 wiecie, jakieś tam, co będzie ich trafiać, takie okej.
Ale przecież <laughs> jakby ten mój umysł tak myśli sobie, no dobra, ale jesteśmy w centrum Nowego Jorku, tam patrol policji to pewnie by był po prostu, więc to już by była strzelanina, już by było wzywanie posiłków. Jako że była taka rozpierducha, to tam już SWAT by dawno był, to by wyglądało jak w szklanej pułapce, byli wszyscy otegowani. No dobra, czepiam się, chyba wiem, w konwencji tego działa. Co jeszcze mogę powiedzieć? No i na koniec taki happy end, ona z Hawkeye'em jedzie do jego rodziny i pies jest szczęśliwy, oni są szczęśliwi, larperzy są szczęśliwi, Jack jako ten jest szczęśliwy, chociaż trochę sobie tam poszermierzył, nie? Okej, to się oglądało. Oglądałem sobie teraz Homecoming i po prostu mam ochotę zrobić tego zajebistą minę Robert Downey Jr. <laughs> Ja totalnie nie umiem, jest on świetny. Bym musiał dawać ocenę, dałbym 6, powiedzmy, takie niezłe to było, chociaż jakby w tej konwencji Marvelowo-głupkowato luźnej. Okej. Wolę to niż udawanie, że będą naprawiać cały świat, jakieś wielkie i na koniec przemowa Falcona do polityków. Bądźcie lepsi. O, Jesus fucking Christ. Dobra. Czekam na wasze opinie. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.